Tusk pod presją, prawie połowa Polaków chce jego dymisji. Rewolucja w sądownictwie. Minister Żurek odwołuje dziesiątki prezesów. Według najnowszego sondażu, przeprowadzonego między 25 a 27 lipca, aż 48,6% Polaków uważa, że Donald Tusk powinien ustąpić ze stanowiska premiera. Zaledwie 43,8% jest przeciwnego zdania. Co ważne, to nie jest równomierny trend. Największe poparcie dla dymisji Tuska płynie od zwolenników Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Po stronie jego obrońców stoją głównie wyborcy Koalicji Obywatelskiej. To wyraźny sygnał, że polityczna polaryzacja jest dziś większa niż kiedykolwiek. Jak podaje Reuters, Tusk próbował przejąć inicjatywę i dokonał przebudowy rządu Reshuffle, który miał wzmocnić pozycję gabinetu. Zmiany kadrowe w ministerstwach miały być dowodem, że rząd słucha obywateli i reaguje na spadki zaufania. Problem w tym, że wielu komentatorów widzi w tym ruchu desperację. Nowy prezydent Karol Nawrocki, wywodzący się z obozu opozycyjnego, dysponuje prawem weta i realnie może blokować ustawy, na których Tuskowi zależy. W praktyce premier jest w sytuacji, w której z jednej strony traci poparcie w społeczeństwie, a z drugiej traci kontrolę nad polityczną agendą. Pytanie brzmi, czy to chwilowy kryzys, czy początek końca rządu, który miał odbudować pozycję Polski w Unii Europejskiej. Komentatorzy ostrzegają, jeśli trend się utrzyma, kolejne miesiące mogą być dla Tuska najtrudniejsze w jego politycznej karierze. A jeśli myślicie, że na tym koniec politycznych wstrząsów, to posłuchajcie, co dzieje się w polskich sądach. Minister Sprawiedliwości Waldemar Żurek wchodzi do gry z niespotykaną dotąd siłą. W ciągu zaledwie kilku dni odwołał lub zawiesił 46 prezesów i wiceprezesów sądów w całym kraju oraz dodatkowo zawiesił 9 urzędników w swoim resorcie. Informacje potwierdziły TVN24 oraz serwis bankier.pl, cytując komunikaty ministerstwa. Żurek twierdzi, że to początek oczyszczania wymiaru sprawiedliwości z osób, które utraciły zaufanie społeczne lub były powiązane z poprzednią władzą. Jednak krytycy ostrzegają, taka skala zmian w tak krótkim czasie to ryzyko destabilizacji systemu, który i tak od lat działa pod presją. Jak podają media, decyzje personalne ministra trafiają teraz do kolegiów poszczególnych sądów, które mają wydawać opinie o odwołaniach. To oznacza tygodnie, a nawet miesiące niepewności. W tym czasie część sądów może mieć problemy z wydawaniem decyzji administracyjnych. Premier Donald Tusk skomentował działania Żurka jako rozgrzewkę przed głębszą reformą. Z kolei prezydent Andrzej Duda odpowiedział w formie internetowego meme, co wielu odebrało jako kpinę z całej sytuacji. To pokazuje, że nawet w tak poważnej sprawie, jak wymiar sprawiedliwości, mamy dziś mieszankę twardej polityki i medialnych przepychanek.
Kluczowe pytanie, czy to rzeczywiście reforma, która uzdrowi sądy, czy polityczna czystka, która podważy niezależność wymiaru sprawiedliwości? Odpowiedź poznamy dopiero wtedy, gdy pierwsze decyzje nowych prezesów trafią na wokandę. Dymisja premiera, czystki w sądach to dwa różne pola walki, ale jeden wspólny mianownik. Władza w Polsce przechodzi właśnie ogromne napięcia. Czy to początek nowego porządku, czy początek chaosu? Napisz w komentarzu, co o tym myślisz.